Witam. Dzisiaj miał być film z wyjazdu do fabryki Horscha do Niemiec, ale niestety jeszcze nie mogę go udostępnić, bo jest on sprawdzany właśnie przez ludzi z Horscha, bo nagrywałem tam w fabryce maszyn, no i nie wiem, czy wszystko, co nagrałem, będzie można opublikować, także być może będę musiał to jeszcze edytować. No i taka mała informacja, my sobie tutaj działamy w hali do żniw jeszcze około 2 tygodnie. Także no, to jest jeszcze sporo czasu. Jak wiecie, niektórzy na YouTubie już zaczęli, także no powoli człowiek się niecierpliwi, można tak powiedzieć. Także podczepiliśmy header, <laughs> już sobie na hali tutaj wszystko posprawdzałem, pomalowaliśmy jeszcze stół, bo jak wiadomo stół odczepiamy na zewnątrz, jak jedziemy kosić pszenicę, no i troszkę nam tutaj zardzewiał, dlatego też pasowało go pomalować. Na razie jest tylko podkład, a mam zamówioną farbę zieloną John Deere'owską i będziemy to malować na zielono pod kolor właśnie kombajnu, żeby to jakoś wyglądało. To na początek tak czy inaczej pod kosę pójdzie pszenica, więc nie zakładałem jeszcze nawet paska tutaj do napędu, no bo po co później to zdejmować, dlatego tylko tutaj pójdzie do malowania i za chwilę stół będziemy odczepiać, bo tak jak mówię, pierwsze 10 hektarów wygląda na to, że pszenica będzie szybciej niż rzepak, a później to się zobaczy. Tak czy inaczej jeszcze około 2 tygodnie. No, przy okazji przeglądam też wózek, bo od nowości jeszcze nie był, prawdę mówiąc, sprawdzany. Zmieniłem koła. Zobaczcie, to koło było z tamtej strony i ono dosyć mocno, nie wiem, czy tutaj ma większe obciążenie, to jest ta strona, od której podczepiamy, czy co, ale zobaczcie, tu jest prawie w ogóle niezużyta opona, nie? No i teraz fajnie wyjdzie, bo to nam się nie będzie zużywać, a z tamtej strony jest prawie nowe, więc jeszcze chwilę pochodzą te koła. No i sobie jeszcze tak wymyśliliśmy, że podniesiemy całość, bo jest taka możliwość na tych otworach, bo przy zapinaniu czasami gardzielą zahacza o oponę. A teraz wszystko będzie delikatnie wyżej i jakoś to może będzie lepiej się podczepiało. Zobaczymy. No i co? Tu już od jakiegoś czasu widziałem, że jest duży luz na zaczepie, co na tym, co się wysuwa na tej części. No i tak jak myślałem, Troszkę się zużyły już śruby. Będzie trzeba wstawić tulejkę tutaj z jakiegoś kawałka żelaza. No i włożyć nowe śruby. Tu będzie tulejka i już nie będzie luzu. Także to by było na tyle. Taki filmik dzisiaj. Co tam u nas? Magazyn na pszenicę będzie tu, gdzie stoję. Także dzisiaj muszę wszystkie przyczepy zabrać, dać tam do tyłu, tam do tyłu na koniec. I tutaj muszę zacząć już sprzątać. Płyty już mam poodkręcane. Muszę wszystko poskładać, tutaj porozkładać. Trzeba będzie tutaj pozamiatać, jest zakurzone wszystko. Pościągać te deski, tak samo wyczyścić, podkurzać, pokropić. Mimo że nie mamy tutaj na hali jakichś szkodników magazynowych, ale trzeba profilaktycznie pokropić. Tak to wygląda. Taka tutaj robota. Tato coś tam działa na zewnątrz, słychać fenda. Rozsiewacz, jak widać, poskładany. Pomalowałem to, co było do pomalowania. Tutaj to wszystko. Myślę nawet, że pod to światło słabe, co mamy na hali, to jakoś mocno tego nie widać. Tak jak te uszy, to wszystko było zardzewiałe, jak widzieliście. Kółka przednie. Kółka przednie też musiałem wszystko rozebrać, bo to był chyba ostatni moment, żeby to zrobić. Tam jest takie duże łożysko w środku. No i jakbym tego nie zrobił już, no to myślę, że za rok już bym tego nie rozebrał, bo już tak było w środku zardzewiałe. Także wyczyściłem wszystko, pomalowałem tak jak się należy. Środka jeszcze nie tykałem. Środek nie wygląda źle. Także myślę, że w przyszłym roku może zajmę się środkiem. Tak jak pamiętacie, tutaj było dużo, dużo takich punktów. Tu na spawach, tam od środka. Tutaj były takie bąble, pajęczynki i nawet mam filmik telefonem nagrywany, jak piaskowałem. Może wam to wkleję, jak to wygląda. No, przyczepy będzie trzeba opłukać przed żniwami, żeby to jakoś fajnie wyglądało. Są troszkę zakurzone. Także coś miałem jeszcze powiedzieć. Może przejdziemy na zewnątrz. Dwa słowa o pogodzie. Mamy dzisiaj sobotę, 12 lipiec, z tego co pamiętam. Dobrze. Przez ten tydzień, który właśnie był, upadło u nas prawie 100 litrów wody, także Podlało nam fajnie kukurydzę. Fajnie zaczęła rosnąć teraz, już nie zwija liści, bo była już mocna susza. Tak to wygląda. Wody mamy już pod dostatkiem, przynajmniej na chwilę. No to co? Ja biorę 900, bo muszę odczepić brony. A dlaczego brony są zapięte do 900? Brony były na zewnątrz pod dachem, a przyjechał właśnie nawóz jakiś tydzień temu i trzeba było podczepić właśnie brony, żeby ten nawóz w części schować pod dachem, tam na zewnątrz, żeby tu wszystko nie było, bo tutaj wiadomo, tutaj mamy magazyn i takie tam. No i na szybko wzięliśmy 900, podczepiliśmy brony, teraz trzeba je, chyba je będę musiał tak czy inaczej odpiąć na zewnątrz gdzieś pod jakimś drzewem, bo pod dachem nie mamy miejsca. Mówię o zewnątrz, no nie mówię o hali. Chociaż jakbym go je odpiął jeszcze gdzieś tutaj, to by nie przeszkadzały. No ale tu chcę postawić przyczepy, kombajn, także tam przód musimy posprzątać, żeby tam pszenicę można było sypać. Także co, biorę jakiś ciągnik, przestawiam przyczepy i widzimy się może za chwilę, może pojedziemy zobaczyć jakąś kukurydzę, może coś jeszcze będziemy robić. Powoli coś się dzieje, wyganiamy pająki. Trzeba jeszcze te wszystkie deski pościągać, płyty już pościągałem, pozamiatać pajęczyny, to wszystko jak wiadomo, magazyn musi być czysty, poodkurzać i pokropić. Ogólnie to jeszcze wam nie pokazywałem tego magazynu z tej strony. To był taki magazyn zrobiony na szybko, żeby tylko coś tutaj wrzucić. No bo jak wiecie, głównie kukurydzę czy tam coś trzymamy na tamtym końcu, tam jest z blachy, tam nie trzeba nic odkręcać do czyszczenia. No a tutaj to wygląda tak, no że trzeba przynajmniej co 2 lata, raz na 2 lata trzeba tutaj zdemontować to wszystko, wyczyścić, pokropić i założyć od nowa, jeśli byśmy chcieli coś tutaj trzymać. No i tak to wygląda. Nie będę zanudzał. Pojedziemy jeszcze w pole, bo chcę wam pokazać jedną kukurydzę, tą sianą Horschem, dlatego że mocno ją uszkadzają zwierzyna, po prostu dzika zwierzyna ją mocno tam zjada. Wstawiłem armatkę, pojedziemy zobaczyć, czy armatka w ogóle tam jest. Tu jeszcze muszę ogarnąć tego Fiata gdzieś, Fiatem gdzieś odjechać i tak samo do końca tutaj posprzątać gdzieś Fiata, chyba gdzieś indziej go odstawię, ale zobaczymy jeszcze.
Wejdziemy sobie najpierw w tą pierwszosianą kukurydzę. Ostatnio ją wam pokazywałem przed wyjazdem do Niemiec. Tak mi się wydaje przynajmniej. Przyjechałem tu, żeby zobaczyć, czy jest już wiecha. Ale widzę, że chyba jeszcze nie ma. Ogólnie wydawało nam się, że będzie w tym roku kukurydza niska. Ale jednak ta pierwszosiana nie jest jakaś bardzo niska. Tutaj mamy jakiś wyjątek. Zobaczcie. Już prawie będzie na miniaturkę. Już prawie jest wiecha. Taki jakiś w jednej sztuce, ale przejdziemy dalej. Widać, że już mocno się różnią odmianami. Niestety nie wziąłem drona, ale przejdziemy tutaj może zobaczyć. No co? Już jest wyższa ode mnie, jeszcze nie ma wiechy. Liczyliśmy, że będzie miała wiechę i będzie do 2 metrów wysokości. Zobaczmy, kiedy będzie wiecha. Gdzie ona jest? Jest. Jest pod tym liściem już. Czekajcie. Jedną ręką to wiadomo. O, zobaczcie. Jest. Także no, tak czy inaczej będzie niższa niż zazwyczaj. A co tam się podziało? O, a tu już idzie chyba kolba. Albo jakiś mutant. Nie wiem, o co tu chodzi, ale dobra, nieważne. Jedziemy na, można powiedzieć, kukurydzę sianą na samym końcu, czyli na tą sianą Horschem. Jestem na działce, gdzie było posiane Horschem. To jest, tak to wygląda z przodu, ale jedziemy tam do tyłu, bo tam z tyłu jest właśnie dużo zniszczeń zjedzonych. No, jestem na końcu tej działki. Niestety tutaj z tyłu mocno ją zwierzyna pogryzła, dużo już wcześniej. Później pokropiliśmy odżywką i tak jakby na kilka, na 2-3 tygodnie przestały ją gryźć. Te sarny czy nie wiem co. Ale znowu zaczynają. Zaczyna deszcz padać, tak szybko idę zobaczyć tylko, czy armatka jest i czy działa. I wracamy. Zobaczcie, jak niszczą nam tutaj. Niestety za mną jest las. No i to jest tutaj nieuniknione. Ale myślałem, że aż tak to nie będzie źle. To już im dalej, tym lepiej to wygląda.
Raczej działa. Godzinę pokazuje dobrą. Zobaczymy, czy strzeli. Tam za mną słychać inne armatki gdzieś. Działa, działa. Tak wygląda kukurydza posiana Horschem. No jakby nie zwierzyna, no to byłoby całkiem spoko. Także jedziemy, może pokażę wam jeszcze pszenicę, jak wygląda. Pszenica, ta, którą prawdopodobnie będziemy najszybciej kosić. Jesteśmy na pszenicy. Tam dalej jest rzepak, ale nie chce mi się za bardzo do niego iść. Nawet stąd widzę, że jest jeszcze zielonkawy. A zobaczcie, jak wygląda pszenica. Ścieżki delikatnie jeszcze zielone. No to tak jak mówię, do 2 tygodni. Do 2 tygodni ta pszenica może być do koszenia. No i gdzieniegdzie taka dolinka jak jest, tam może, nawet chyba inna odmiana jest w środku, to jest zieleńsza. Więc dookoła można będzie wypróbować kombajn, przejechać się kilka razy, zobaczyć za jakieś może 2 tygodnie, jak to wygląda. No a na ten moment czekamy, tak? Magazyn prawie gotowy. Widać, że tutaj też fajnie nam popadało. Zobaczcie, jak woda chyba aż płynęła ścieżkami. Tu jest jeszcze jest mokro. Jakieś takie kocie łapy. Nie wiem, czyje to. Chyba lisa. No i tutaj troszkę w dolince już te kłosy są bardziej zielone. No tak jak mówię, jakby nie padało, to około 2 tygodnie jeszcze trzeba poczekać. Także musimy się jeszcze uzbroić w cierpliwość, pooglądać sobie na YouTubie, jak ludzie koszą jęczmień. No i tyle by było. Także dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!